Zobaczmy, jak sobie poradzi. O ja pierdziu! Tylko garstka skuterów na świecie ma takie przyspieszenie i ten jest jednym z nich! dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę! Ło! Zobaczmy z bliska. Przyglądnijmy się bliżej. Zacznijmy od góry. Kierownica. Szeroka kierownica siedemset dwadzieścia milimetrów. Nie jest w oryginale. W oryginale sześćset dwadzieścia sobie założyłem szerszą, identyczną, ale szerszą. Bo ja lubię szerszą. Myślę, że szersza kierownica jest bezpieczniejsza niż taka e, mal-, malutka. W tych miejskich to już są takie malutkie, że ja nie wiem, to jest w ogóle... Nie, nie rozumiem tego. Zmieniłem też gripy, chociaż oryginalne gripy są bardzo takie stylistycznie fajne, dobrze się trzymają, zajebiste gripy. Potęga. No. Ale ja jednak jestem przyzwyczajony z roweru do E S I gripów i sobie zamontowałem E S I, e, chunky czarne. Chociaż one takie czarne jak nie wiem, no to, nie, no tak jakoś sprzedają, ale pasują, nie? E, jest oczywiście mm, dźwignia, e, prądu, to nie, gazu nie ma, to jest prąd, nie? E, która ma troszeczkę opóźnienie. Panie kolego. No i to opóźnienie jest, czyli wciskamy tą dźwignię i gdzieś łapie dopiero w tym miejscu. Ale nie łapie tak jak w chińskich, sk-, e, ja mówię skuterach, bo się tak mi już utarło, ale powiedzmy to hulajnoga, dobrze, chociaż tu noga nie hula. No. E, w chińskich jest od razu, buch, i już masz moc, buch, od razu. Tutaj jest takie sekundowe jakby opóźnienie. I trochę mnie to Irytuje, ale można się do tego przyzwyczaić, chociaż facet na Facebooku e, znalazł e, inną manetkę, link oczywiście w, op- w opisie, która właśnie e, niweluje to takie właśnie e, opóźnienie. I to jest ciekawe, muszę zamówić. Ciekawe, myślałem, że to jest sterownik tym steruje, ale facet twierdzi, że nie. No to przetestujemy to, zamówimy, link w opisie sobie sprawdzisz i zobaczymy. Mhm. E, idąc dalej, to mamy przycisk światła, kierunkowskazy, klakson. To za chwilę. Chociaż mógłbym go włączyć i po prostu włącz klakson. O, widzisz, piękny. Komputer. Komputer jest zabezpieczony hasłem, które sobie sam ustalasz. Moim zdaniem jest to lepsze zabezpieczenie niż zabezpieczenie na kluczyk. Oczywiście na kluczyk jest szybsze, bo wkładasz kluczyk ciach, ciach, ale przypuśćmy, że złodziej przychodzi, ma swoją stacyjkę, która na AliExpressie kosztuje, każdy może zamówić dziesięć dolarów. Przychodzi, podpina, bo tu jest taka szy- szybko złączka i odjeżdża. A z takim komputerkiem już można byłoby się, mógłby się troszeczkę potrudzić. Chociaż nie wiem, czy takiego komputerka też nie może kupić od nami i no właśnie. Kontynuujmy. Tu mamy kontroler, który to kontroluje całym tym właśnie e, komputerem. Ja może wpiszę ten sekretny kodzik i pokazuje się nam ekranik. I mamy tutaj różne e, tryby. Od ekologicznego, czyli dwadzieścia, no światło się nam odbija, bo nie, jest, nie jesteśmy, widzisz? Czyli dwadzieścia na godzinę możesz sobie jechać ekologicznie, pięknie przez miasto, także w pełni legal. Dalej jak przyciśniesz plus, no to jest drive, czyli no drive, czyli dobra jazda. Dalej jest S, czyli sport. No to już zaczyna być grubo, panie kolego. No. Na, na sportowo, jak to mówią. To też musi się już ubrać na sportowo, kask, wszystko, bo to już naprawdę jest mocno. Jest C, czyli crazy. Crazy to już jest takie, panie kolego, że tak zaciumkasz, że normalnie o, o mało się nie zesrałem, jak pierwszy raz nim jechałem, no. Mówię ci, taka jest moc. Dobra. I X. No to X to już jest, panie kolego, pamiętasz, taki był film X. X, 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 Triple X. To jest właśnie to, panie kolego. Ultra pompa. Normalnie to już jesteś jak kierowca Formuły jeden, albo jakiś James Bond. No, jeszcze jak sobie włączysz, bo jest taka opcja, żeby sobie jeszcze włączyć to, to na czerwono, co to jest? To jest turbina, ekstra turbinę. To jest takie walnięcie, że z butów wypadniesz, panie kolego. No. Jest jeszcze cruising control oczywiście. I, i, i wiele, wiele różnych ustawień, ale nie będę cię tutaj zanudzał, bo to wideo i tak będzie za długie.
Hamulce N A C. Dobre hamulce. Nie mogę się do nich przyczepić w ogóle. Przypominają mi nawet X-Teki. Światło nie ma tu szybki, to jest dziwne, ale u innych też nie ma. Tylko są takie dwa krągi, które dają jakieś takie światło. No powiedzmy, że średnio to światło. Ładnie to wygląda, ale sama siła światła, zobaczycie na końcu wideo, jest dość średnia. Moim zdaniem Kugoo Kirin M cztery Pro ma taką malutką lampeczkę, a świeci lepiej. Kierownica, która ma wygląd karbonowy, ale nie jest karbonowa, to jest tylko taki wygląd. Ona jest aluminiowa albo jakiś inny metal. To podejrzewam, że al-, al-, aluminium taki powlekany taką otoczką z matu. Bardzo wygląda ładnie. System składania jest perfekcyjny. Przykręca się i zamyka lokiem. Nie będę teraz tego przykręcał, bo, bo, no bo, no bo po co, nie? Na pewno widziałeś to w, w innych wideo. Eee, tu mamy steering damper. Steering damper nie jest w zestawie. Co to jest steering damper? To jest damper sterujący, to jest taki pochłaniacz, jakby nie było, mm, e, wi-, wibracji, bo z zawieszeniem typu C, wszystkie hulajnogi, które mają zawieszenie typu C i nie tylko, nawet takie z nor-, z normalnym zawieszeniem, podczas wysokich prędkości kierownica potrafi wpaść w takie wibracje i ten damper to właśnie niweluje. Nieba ziemia. Tu bez tego steering dampera da się jeździć tak do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. W ogóle nie, nie potrzebuję steering dampera. Wyżej już bym raczej Ci proponował, bo przy gwałtownym hamowaniu lub przy jakimś super przyspieszaniu możesz troszeczkę wpaść, e, właśnie w taki wobbling action. Można to oczywiście skon-, skontrować na, tutaj na damperach, ale jednak dla bezpieczeństwa lepiej mieć niż nie mieć, niż później żałować, prawda? No i to jest to właśnie. Tu jest oczywiście redbound, możesz sobie skontrować. Pięknie. Mamy silniczek. Opony C S T dziewięćdziesiąt na sześćdziesiąt pięć, które moim zdaniem są twarde i niestety są niewyważone. Trzeba by je wyważyć. Moim zdaniem tutaj ten wentyl, mm, robi nam troszeczkę, no jest trochę bicie. Mhm. Ja już zamówiłem inne, y, kapcie. Zobaczymy na innych kapciach, takich wiecie, włoskich, porządnych kap-, kapciach, ile będzie mi się chciało to zmienić, albo po prostu wy-, wyważymy to koło i zobaczymy, jak na wyważonym będzie. Przy, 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 bo mówię przy dużych prędkościach, bo przy niskich no, to nie ma znaczenia. Mm, e. Tutaj mamy klakson. Niestety odsłonięte, e, przewody, trzeba by je taśmą izolacyjną śmignąć. I tutaj mamy porty zasilania, też trzeba by je śmignąć, zanim wy-, wyruszymy na jakąś wodę. Te błotniczki bardzo dobrze, no i wyglądają tak symbolicznie, ale bardzo dobrze ściągają. To jest wszystko dobrze op-, opracowane. Jest wideo na YouTubie, link w op-, w opisie, gdzie ci pokazuje, jak, jak to zbiera. Zbiera przepięknie, jak na taki malutki, symboliczny, e, błotniczek.
Dwa porty zasilania, oczywiście wielki dek. Nóżka. Nóżka jest niesamowicie tak, normalnie jak chodzi, jak patrz. O, jak w szwajcarskim zegarku, jedna z najlepszych nóżek, jakie e, widziałem. No. Gdzieś tam musieli w sklepie trochę go cza czasnąć, nie? E, tarcze. Tarcze, panie kolego. A hamulce przypominają mi X-teki. Hmm. Jak i mocą, jak i wyglądem. Piękny błotniczek z tyłu. Wow, ktoś mi się tak przysmolił. <laughs> No, no nic, no. Piękny jest. Wow, przecież tą część zrobiłbym na karbonową, nie? Taką jakąś... Yy, chociaż ja wiem. No nie? Co ty myślisz? Napisz w komentarzu. Piękne zawieszenie, jak to jest wszystko solidnie zrobione, jaka to jest package zawalisty. O, chodzi jak w szwajcarskim zegarku. Nie odkurzyłem go. No nie odkurzyłem go, jest brudny, no bo, przed, no bo testujemy, nie? No to wiesz, no to co? To, to nie jest jak na giełdzie samochodowej, że plakiem będziemy tego, tylko to, to testy muszą być porządne. Ej, kolego, światła. Włączymy te światła boczne, czyli kierunkowskazy. Najpierw musimy go włączyć, bo go wyłączyłem. Kierunkowskazy. A, widzisz, kierunkowskazu nie włączysz bez kodu. No, no. Proszę. A, żyleta. O, tutaj zasłania trochę nam kabelek. A ten kabelek to jest kabelek, panie kolego, od... Od czego ten kabelek jest? Hamulce jest łatwo wymienić, bo przewód nie idzie do środka, do deku, tylko tu idzie boczkiem, więc jakbyś chciał jakieś inne sobie założyć, no problem, panie kolego, no problem. Eł. Z tej strony mamy osłonę, która widzimy, idzie tutaj, ona chroni tutaj no, ten przewód przed e, sprężyną. Pięknie to jest wszystko, zobacz, wykonane i solidnie. Co tu tak się obtarło? Skąd tu się tak obtarło? Nie wiem, no. No to nic. To jest hulajnoga, to trzeba używać, panie. To trzeba jeździć, to ma być zadowolenie. Masz być szczęśliwy. I o to chodzi. Sterowniki, widzisz, są na zewnątrz. Tutaj mamy czterysta A, tam z dwóch stron. I pokrywa, która trzyma baterię, jest z tworzywa sztucznego. Hmm? Ale cała ta klatka, która ją tutaj e, chroni, jest naprawdę solidna, solidna, nie? Co ty myślisz? Hmm? Podoba ci się, nie? No mnie też. No pewnie. On by coś zjadł, nie? Zawieszenie.
Jak na chmurce. Kurde. Zrobiłem czterdzieści osiem i dziewięć kilometra dzisiaj. W try-, trochę w trybie turbo, super turbo takim X, w, trochę w trybie D, trochę w trybie S. Także tak mieszany tryb. Zimno, bo będzie z pięć stopni, bo to w nocy jeździłem. Mam czterdzieści osiem i dziewięć kilometra, czterdzieści dwa procent na baterii. Zajebiście, nie? No myślę, że bardzo dobrze. A propos, jak przyjedziecie skuterem właśnie z takiego zimna, hulajnogą skuterem, jak tam zwał, tak zwał, to nie ładujcie jej od, od razu. Ogniwa muszą się ogrzać. Niech one pozostaną dwie trzy godziny właśnie w cieple, dwadzieścia parę stopni i dopiero w ten czas. Od razu nie. Niektórzy mówią, bo tam na forach piszą, że ekran w nami w słońcu nic nie widać. Jak nic nie widać? Wszystko widać elegancko. Na kamerze troszkę mniej widać, ale w rzeczywistości wszystko odczytasz w pełnym słońcu. Zobacz, panie, to na nim jest jeszcze oryginalna folia. Trzeba by ją zdjąć. No. Światła. To są kierunkowskazy. Bardzo fajnie wyglądają. Aczkolwiek włączmy sobie światło. Wyłączmy kierunkowskazy. Światła boczne. Światło stop. No i oczywiście światło przednie, które no nawet nieźle rozświetla. Jest bardzo szerokie. Jak dam na szeroki kąt, to stracimy tutaj i na jakości wideo. Ale mniej więcej widzimy, jak jest. A może dobra, zmie-, zmieńmy jednak szerokość. Możemy sobie ustawić. Dobrze świeci, zobacz. Z daleka widać pięknie. Jest moc. Taka moc nie jest dostępna tanio. I tu mam dowód w ręku. dwadzieścia koła papieru. Pozdrawiam i polecam.